Chociaż Dzień Dziecka dawno za nami, to kto najmłodszym zabroni celebrować ich święto przez cały czerwiec? Tym bardziej, że okazji do zabawy nie brakuje. W minioną niedzielę 19 czerwca Fundacja Speak Up już po raz trzeci zaprosiła świnoujskie dzieci i ich rodziców na Dzień Bańki Mydlanej. I dosłownie dzieci opanowały cały plac przed Urzędem Miasta Świnoujście. Od godziny 14 na najmłodszych mieszkańców czekało mnóstwo atrakcji, zaczynając od puszczania baniek, przez malowanie twarzy, rysowanie kredą po chodniku, a kończąc na zabawie na popularnych dmuchańcach. Pogoda dopisała, a co za tym idzie również frekwencja. Do każdej z bezpłatnych atrakcji przygotowanych przez organizatorów ustawiały się długie kolejki chętnych. Organizacja imprezy była możliwa dzięki dofinansowaniu z programu Społecznik zainicjowanego przez marszałka województwa zachodniopomorskiego.